Wow! Wow! Okno do prawej, red room do prawej, red room do prawej. O kurwa. Jestem kurwa najlepszy! Drzwi, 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 drzwi blisko, drzwi! Kurwa, Hazi!
Dobra, patrz.
Niebywałe. I to jest człowiek, któremu wszystko kurwa w tym meczu wychodzi. On jest fatalny przecież, jak on ma 17 kili, kurwa? O kurwa, spalili nam rampę, jasny chuj.
No to tańczy ze mną kurwa tango.
Niebywałe, kurwa, niebywałe. To było nieprawdopodobne, kurwa. Kurwa, zamknij pizdę, pomagam. Co jest? Co? Exit, exit. No jakie to nie siedzi? Exit jest. Lolo,
No safe.
Drodzy widzowie, to jest Dragon i też kurwa z naklejką. Ijo.
Może będzie kurwa wygrana w końcu.
Dokładnie.
Ale jak kolega na kosach idzie już kurnik zająć, to jest niedobrze.
<laughs>
A reszta nie widziałem czerwono.
Ej, nic tu nie widzę w lobby, nic nie widzę w lobby, czekajcie, wchodzę zaraz silos. Dajcie chwilę. Kurwa! Kurnik leży, rampa jeszcze może być. Woo! Jazda! Ale kurwa głuchy chłop jest, ja pierdolę. No ten na fragi gra, zobacz, kurwa się ziemię, idiota. Jak on nie ginie, stary? Ja bym zginął 3 razy, kurwa, na jego miejscu, tak szczerze. Patrz, no jak on nie ginie? Jak on kurwa nie ginie? On ma jakiś czepek, kurwa, człowieku nietrafialności, czy co jest? Co? Jak to jest kurwa możliwe fizycznie, kurwa?